No i czym się zajmuje firma Noricum? Krótkie takie określenie naszych produktów. Głównie oferujemy zakup sztabki złota inwestycyjnego w cenie hurtowej, cena grama z kilograma. To jest bardzo ważna sprawa. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że tego typu produkty mają różne ceny w zależności od ilości, jak kupujemy. Przykładowo, ja tu podaję przykład z marchewką, to jest troszkę takie trywializowanie, aczkolwiek jest to bardzo dobry przykład. Marchewkę Państwo mogą kupić w sklepie, mogą kupić na targu, a mogą kupić u producenta. Jeżeli Państwo w sklepie kupują marchewkę, to jedna marchewka jest droższa i to jest normalna sprawa, godzimy się z tym. Jeżeli Państwo kupują w hurtowni, no to muszą kupić worek marchewek, a jeżeli Państwo kupują u producenta, to muszą kupić tir marchewek, tak? Czy Państwo mogą kupić cenę marchewki w cenie producenta? Nie, na ogół ta marża jest bardzo, bardzo wysoka i Państwo kupują detalicznie w swoich sklepach tą marchewkę. Identycznie jest ze złotem. Jest wiele firm, które handlują złotem, no na przykład Mennica Polska i Mennica Polska oferuje ceny złota na przykład 205 zł za gram, jeżeli Państwo kupują 1 gram. Jeżeli Państwo kupują kilogram albo 3 kilo, no to ta cena spada do 150 zł. My oferujemy Państwu 1 gram właśnie w cenie z kilograma, właśnie w cenie na przełomie 140-150 zł za 1 gram. Czyli jest to rewolucyjny sposób zakupów. W naszej grupie zakupowej kupują Państwo po prostu dużo, dużo taniej, ale do tego slajdu powrócę. Macie tu Państwo, widzą tu Państwo dwie sztabki, 50-gramową, 100-gramową, mamy również 250 gram i kilogramowe, półkilowe również. No i taki szacunek, ile te sztabki mogą być warte za 5 lat, 18 lat, 25, 30 lat. Czy taka jedna sztabka, czy taki jednorazowy wydatek dzisiaj mógłby Państwu zapewnić emeryturę? No myślę, że tak. Te 8 tysięcy dzisiaj zainwestowane za 30 lat będzie warte, przy tym wzroście, które złoto ma od wielu, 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 wielu lat, będzie warte około pół miliona złotych. Dlaczego? Bo złota jest mało i tak dalej, i tak dalej. O tym mówię właśnie w nasze niedzielne spotkania i na te spotkanie również i w tym miejscu zapraszam. Proszę Państwa, po 5 lat, gdyby się utrzymał dzisiejszy wzrost, to 8 tysięcy zainwestowane dzisiaj, za 5 lat macie około 35 tysięcy złotych. Jeżeli Państwo to zobaczą dokładnie na koncie gdzieś bankowym albo w funduszach, no to Państwo zobaczą, że pod tym względem jesteśmy bezkonkurencyjni. Tak samo zainwestowanie 15-16 tysięcy w złoto może dać zysk nawet czterokrotny w najbliższe 5 lat. Problem polega na tym, że większość z naszych znajomych, Polaków w takim momencie podczas mojej prezentacji mówi często do siebie, no czy ten człowiek zwariował, przecież ja nie mam 8 tysięcy złotych.
Proszę Państwa, to prawda. 80% Polaków nie ma żadnych oszczędności, a około 20% Polaków ma oszczędności na poziomie dwóch miesięcznych wypłat. Więc jeżeli miesięczna wypłata jest 2,5 tysiąca, no to faktycznie większość z nas nie powinna mieć 8 tysięcy złotych w kieszeni. Jakie jest tego rozwiązanie? No, możemy własną sztabkę, którą dostaniemy do domu w 14 dni, a nie w 45, a nie w 90 jak w innych firmach, u Państwa macie zagwarantowane w 14 dni, możecie wziąć na kredyt. Nie chcą Państwo, inaczej, chcą Państwo sztabkę, chcą Państwo ją jak najszybciej, mogą Państwo wziąć kredyt. Nie proponowałbym tego Państwu, gdyby nie to, że taki przykład zdarzył się w mojej grupie dystrybucyjnej, gdzie pewna osoba kupiła za 10 tysięcy sobie, wzięła sobie 10 tysięcy kredytu i wyliczyła mi dokładnie, że to się opłaca. I te wyliczenie Państwo widzą przed sobą. 10 tysięcy kredytu na 18 miesięcy to łączny koszt tego kredytu 13 170 zł, a zysk sztabki rocznie na dzień dzisiejszy jest około 30%, więc w najbliższe 2 lata taka sztabka będzie warta nie 7-8 tysięcy, ale 16, 17 tysięcy. Generalnie patrząc na różnicę zakupu i sprzedaży, ta pani podjęła decyzję, żeby mieć coś już dzisiaj. Oczywiście zdecydowała się opłacać ratę 600, prawie 650 zł przez 18 miesięcy, ale zyska na tym 4000. I powiem Państwu szczerze, początkowo byłem temu przeciwny, bo nikomu nie doradzam takich form inwestycji, aczkolwiek skoro żyjemy w czasie inwestycji, no to prosto policzyć, albo 16,5% mamy kosztów, a 30% zysków. No to każdy, który zna się na matematyce, widzi, że zyski przeważają nad kosztami. Możemy oczywiście zbierać samemu te pieniądze, możemy też oszczędzać po 650 zł, ale tu ciekawostka. Jak siadłem sobie z kartką i z długopisem, to zobaczyłem, że te 650 zł pomnożone nawet przez pół roku dłużej, czyli przez 24 miesiące, dają nam kwotę dopiero 15 tysięcy. Dlaczego? Bo na pieniądze działa inflacja, a na złoto działa wzrost złota obecnie na rynku. Czyli te rekordowe ceny złota, o których słyszycie za każdym razem w radiu, w telewizji, w prasie. Czyli nawet oszczędzając 2 lata również tą kwotę, co ta pani oszczędza, no to nie jesteście w stanie naoszczędzać na tą sztabkę złota, dlatego że cena tej sztabki złota idzie do góry. Jeszcze niedawno sztabki były po 5 tysięcy, dzisiaj są po 8. Jakby na to nie popatrzeć, trzeba po prostu wziąć. Jeżeli ktoś szuka taniego złota, to nigdy go nie kupi, bo każdy dzień straty to jest dzień straty. Proszę Państwa, czyli mamy do wyboru albo wziąć kredyt, albo zapłacić gotówką, albo wziąć kredyt, albo zbierać samemu. No zbierać samemu się nie opłaca, dlatego proponujemy Państwu coś o wiele ciekawszego. Proponujemy Państwu zamienić swój osobisty ROR na osobiste konto depozytowe.
Zawrzeć z firmą taki kontrakt na zasadzie swobodnej wymiany pieniędzy na złoto i złota na pieniędzy. Kontrakt to jest możliwość zakupu złota inwestycyjnego w firmie 4Gates w kwocie do 90 tysięcy złotych na dowolne raty i w cenie hurtowej od 5 do nawet 30 lat. Co to znaczy? To znaczy, że podpisując kontrakt depozytowy, decydujemy się, że w najbliższe 5 do 30 lat zechcemy, mamy możliwość kupienia złota w firmie 4Gates taniej, na raty, jeżeli mamy taką potrzebę, i korzystając z wszelkich udogodnień podatkowych. O tym za chwileczkę Państwu powiem. Na czym to polega? No przyjęliśmy te 250 zł za taką kwotę bazową, chociaż można oszczędzać już od 100 zł wzwyż, ale dajmy na to 250 zł. Osobisty ROR mamy 3, 3,5, 4%. Jeszcze od tych 4% musimy zapłacić 19% podatku Belki. To też taka ciekawostka. Ale na tym osobistym ROR-ze mamy pieniądze. Te pieniądze się dewaluują, skoro mamy 5% inflacji. To jest ciekawe. Od 4% płacimy podatek, a mamy 5% inflacji, na której tracimy. Czyli nie dość, że tracimy, to jeszcze musimy zapłacić podatek. Proszę zwrócić uwagę. Wpłata pieniędzy na konto depozytowe w euro lub w złotówkach powoduje, że te złoto rośnie już według zupełnie innych wartości rynkowych. Te złoto można uzbierać sobie, kupować sobie, no za 250 zł kupimy jakiś gram 30, gram 40, czyli możemy sobie uzbierać 50 gram i przesłać te 50 gram do domu kurierem do 14 dni od momentu uzbierania sobie 50 gram. Możemy również, jeżeli uzbieramy więcej, uzbierać sobie na sztabkę 100 gramową, 250 gram i więcej, jeszcze więcej. Natomiast możemy w dowolnym momencie kazać firmie odsprzedać część naszego złota i wypłacić nam gotówkę. Ta wypłata gotówki trwa do 48 godzin, na ogół do 48 godzin. Natomiast firma chce się zabezpieczyć do 7 dni bezpiecznie. Koszt takiej transakcji 1% wartości sprzedaży złota w momencie sprzedaży tego złota. Czyli jeżeli złoto idzie cały czas do góry, no to rośnie nasza wartość tego złota i taka transakcja to tylko 1% wypłaty. Kontraktów można mieć dowolnie w naszej firmie. Mogą Państwo założyć kontrakt nie na 90 tysięcy, ale na 180, 270 tysięcy, na tyle, ile Państwo przewidują możliwości zakupowe w następnych latach. Oczywiście często ludzie się zastanawiają 5 czy 30 lat, a ja odpowiem wtedy w ten sposób. Proszę Państwa, chcą Państwo kupować złoto w cenie hurtowej, na raty, bez podatku przez 5 lat czy przez 30 lat?
To już jest oczywiście pytanie retoryczne dla Państwa. Proszę Państwa, może w banku będzie taniej. Wielu ludzi mówi, ja nie znam tej firmy, nie wiem, kim Państwo są, są jakieś prezentacje w internecie, nie widzieli Państwo mnie osobiście, jak nie byliście Państwo w Katowicach. Mogą Państwo sobie powiedzieć, może w banku taniej. Proszę Państwa, ponieważ u nas jednorazowy koszt uczestnictwa w grupie zakupowej wynosi 3,3% kontraktu, to jest około 3000 zł od 90 tysięcy, daje nam to prawo do zakupu w cenie hurtowej na raty nawet przez 30 lat. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli cena na biało w banku jest na przykład 47 euro, to u nas Państwo mają różnicę 20-30% taniej, czyli 34 euro. Mogą Państwo dzięki temu, że są w klubie konsumenckim, mogą Państwo kupować złoto dużo taniej, o 20-30% taniej. Czym to skutkuje? No, że trzeba zapłacić pewien koszt. Koszt w klubie konsumenckim. Ale proszę zwrócić uwagę, wystarczy 5 lat inwestować, żeby koszt zwrócił się trzykrotnie. Po 20 latach zwraca się wielokrotnie. I to nie jest różnica z zarabiania na złocie, które idzie 30% do góry. Nie. Złoto z banku i złoto nasze idzie 30% do góry. Ale jeżeli Państwo nasze złoto kupują o 20-30% taniej, to te złoto nie idzie 30% do góry, tylko 50% do góry. Bo Państwo tego złota mają albo więcej, albo po prostu kupują Państwo za tą samą kwotę z zyskiem. Już z zyskiem.